Niedawno I P P popisało się po raz kolejny, a popisało się niekompetencją. Niekompetencją, niezrozumieniem tematu. Wypowiedziano się na temat Wikipedii, na temat Wikipedii, na temat mechanizmów rządzących Wikipedią, na temat w jaki sposób powstają artykuły na Wikipedię, także zaplecza, co ma się rzekomo dziać na drugim planie, tam na głębokim planie, że jakie tam są, jakie tam niby są siły nacisku, że są jakoby jakieś tam firmy, które za tym wszystkim stoją, opłacają globaliści, tak, glo-, źli globaliści stoją za tym wszystkim i wpływają, tak, tak. E, opinia, opinia ipepiarskiego eksperta oparta została na wypowiedziach Larry Sangera. Wypowiedzi Larry Sangera są oczywiście godne uwagi. Godne uwagi i większość tego, w zasadzie, w zasadzie wszystko, co on powiedział, jest w większym lub większym, większym lub mniejszym stopniu prawdą. To, to fakt, ale nasz ipepiarski ekspert prawie nic z tego nie zrozumiał. Rzeczony ekspert zaczął mówić, że za Wikipedią stoi establishment, globaliści. No, takie, takie środowiska za tym stoją. A zaraz później, że Wikipedię edytuje motłoch. Motłoch, anonimowi userzy, którzy nie znają się na temacie, edytują Wikipedię. A jeszcze dalej powiedział, że decyzje na Wikipedii podejmują ludzie o największym wpływie w danym temacie. A także, że którzy mają najwyższą rangę w hierarchii użytkowników. No, takie coś. Czyli sam sobie zaprzeczył. No, niech będzie, że stoi establishment jakiś tam, że globaliści stoją za Wikipedią. No, no niech będzie, dobrze. Ale zaraz motłoch. No, motłoch nie znający się na niczym. Tak. Yy, więc co, establishment wykorzystuje motłoch do, yy, do wprowadzania tych treści, których, które chce mieć establishment. No w jaki to niby sposób mieliby to robić?
Dalej, coś zupełnie, coś co zupełnie zaprzecza temu wszystkiemu, że decyzje na Wikipedii podejmują ludzie o największym wpływie w danym temacie. To akurat jest prawdą, w dużym stopniu jest prawdą. No nie na sto procent, nie na sto procent, bo decyzje nie podejmują, tak naprawdę decyzje na Wikipedii nie podejmują ludzie o największym wpływie w jakimkolwiek temacie, ale ludzie, są userzy, są użytkownicy, którzy w danym tem- temacie cieszą się autorytetem. Nie to, że mają wielki wpływ, ale cieszą się autorytetem w danym temacie i ich opinia ma wpływ na decyzje innych użytkowników. Jest już tak, że ktoś cieszy się dużym autorytetem w dziedzinie haseł dotyczących na przykład starożytnego Egiptu albo starożytnej Grecji, czy też średniowiecza. Ktoś inny cieszy się autorytetem, no nawet kilku użytkowników, powiedzmy kilku użytkowników cieszy się autor, autorytetem, dużym autorytetem w dziedzinie haseł odnośnie drugiej wojny światowej, odnośnie P R L u, no i inne takie, czy to biologii, no, na przykład stawonogi, albo, albo mykologia, no coś takiego. Są, są oczywiście użytkownicy, którzy cieszą się autorytetem, uważani są za ekspertów w tych dziedzinach i opinie tych użytkowników mają wpływ na decyzje innych wikipedystów. Na tej zasadzie to działa. To nie jest tak, że na przykład wikipedysta Celso podejmuje decyzję odnośnie haseł na temat mykologii, albo ktoś inny, na przykład Sowa, podejmuje decyzję odnośnie haseł na temat, na temat ptaków, albo Kenrice odnośnie haseł na temat botaniki. No, mamy jeszcze Czechorka, który jest ekspertem od stawonogów. Mamy rozmaitych ekspertów od, od rozmaitych dziedzin, ale to nie jest tak, że właśnie oni podejmują ostateczne decyzje. Oni natomiast mają wpływ na zachowanie innych wikipedystów i jeżeli taki użytkownik, który się cieszy autorytetem w danej dziedzinie, wypowie się na jakiś temat, to zwykle tak jest, to nie jest zawsze, to nie jest na sto procent, ale zazwyczaj tak się dzieje, że wówczas większość wikipedystów idzie za jego opinią i jest podejmowana decyzja zgodnie z jego orzeczeniem. Padło nieprawdziwe stwierdzenie, że cieszą się najwyższą rangą w hierarchii użytkowników. No, Że, że, przepraszam, że mają, mają najwyższą rangę w hierarchii użytkowników. No, czegoś takiego, akurat czegoś takiego nie ma. Nie ma czegoś takiego jak hierarchia użytkowników. I, no, albo i ci, którzy mają najwyższą rangę, ale jest coś takiego, że pewni wikipedyści cieszą się większym autorytetem, a pewni małym autorytetem. No, coś takiego jest, tak już jest. Więc to stwierdzenie o hierarchii tak nie jest zgodne z prawdą. Prawdą jest to, co powiedział Larry Sanger. Ma rację, jeżeli chodzi o tematy polityczne, ma rację, jeżeli chodzi o hasła opisujące aktualną, najnowsze wydarzenia. To tutaj ma dużo racji. Rzeczywiście tak jest, że hasła, które opisują najnowsze wydarzenia, to nie stoją na najwyższym poziomie i pozostawiają dużo do życzenia. Tak, ale tutaj po prostu tak już, tak, tego się nie da poprawić. E, tak, tak już zostanie. I jeżeli chodzi o najnowsze wydarzenia, to Wikipedia nie jest jakimś szczególnie wiarygodnym źródłem, ale to dotyczy absolutnie wszelkich źródeł. Zawsze tak jest, że e, dzienniki, źródła opisujące aktualne wydarzenia coś przekłamują, w czymś przesadzają, a dopiero po upływie czasu okazuje się, jak było naprawdę. Więc najnowsze wydarzenia to rzeczywiście tutaj jest problem, ale jeżeli hasła opisują dawne wydarzenia, te sprzed pięćdziesięciu lat, sprzed stu lat i wcześniejsze, to tutaj im dalej wstecz, tym, tym lepiej, bo te hasła można napisać w oparciu o źródła naukowe, dokładnie opracowane, natomiast w przypadku haseł dotyczących aktualnych wydarzeń, no źródeł naukowych no nie może być. Nie może być tutaj tylko dzienniki mogą być źródłem, więc co tutaj, co tutaj dużo gadać. E, nasz ekspert, e, ten ekspert nazywa się Michał Palimąka, więc Michał Palimąka twierdzi, że artykuły wikipedialne są pisane w oparciu o blogi, w oparciu o portale, no coś podobnego. No większej bzdury już dawno, dawno, dawno nie słyszałem. No, no, <laughs> właśnie tego typu źródła są zakazane na Wikipedii, czyli jest dokładnie na odwrót niż I P piarski ekspert twierdzi. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to proszę spróbować. Proszę spróbować dodać do wikipedialnych artykułów blogi, portale. No, proszę spróbować z takimi źródłami. Te edycje będą wycofywane, no chyba że nikt ich nie zauważy, to wtedy mogą te edycje po, na, nawet i przez pół roku e, no, trwać. No, może, może to się zdarzyć, że nawet i przez kilka miesięcy te edycje nie zostaną usunięte, ale prędzej czy później zostaną usunięte, a w większości przypadków zostaną usunięte w ciągu kilku minut. Na ogół tak jest. Jeżeli wstawicie do wikipedialnego artykułu jako źródło bloga, forum internetowe, czy coś YouTube'a, Facebooka, czy coś w tym stylu, to bardzo szybko zostanie to usunięte w ciągu kilku minut, czasami w ciągu kilku godzin. Jeżeli nikt nie zauważy, to może to potrwać nawet, nawet kilka miesięcy. No wyjątkowo może potrwać, e, utrzymać się to przez dłuższy okres czasu. Na ogół nie utrzymuje się. Co więcej, jeżeli ktoś będzie wielokrotnie wstawiał bloga jako źródło, to zostanie zablokowany. Takie są realia projektu, czyli jest dokładnie odwrotnie niż nasz ekspert, pseudoekspert twierdzi. No nie ma to jak wypowiadać się na tematy, na których się nie ma, na których się nie posiada wiedzy. No to jest, to jest po prostu nieprawdopodobne, ale I P P, idź pod prąd, no słynie z tego, że wypowiadają się na tematy, na których kompletnie się nie znają. No, bardzo wiele bzdur wypowiedziano na temat archiwów I P N, na temat lustracji i tak dalej. No, <laughs> ja przeczytałem w wielu pismach, <laughs> na wielu e, rozmaitych e, e, publikacjach rozmaite rzeczy na temat archiwów I P N, na temat lustracji, ale jedne z największych bzdur to właśnie Idź pod prąd. No już tam są takie nonsensy wygadywane, że po prostu aż się wierzyć nie chce. Po prostu esbecka wizja, esbecka wersja nadal jest żywa. To, co chcieli esbecy, żeby było, to o czym marzyli, że esbecy, to jest dalej utrzymywane nadal przez I P P. No niestety. No ale dobrze, zostawmy ten temat, może wróćmy do, do Wikipedii.
Nasz ekspert Michał Palimąka przeszedł do polskiej Wikipedii i zaczął omawiać takie hasła jak Paweł Chojecki oraz Kościół Nowego Przymierza. Nasz ekspert, zaglądając do artykułu o Chojeckim, zarzucił, że nie ma przypisu do skandalisty, że nie ma przypisu do obrazy uczuć religijnych. No przesłuchajcie, przesłuchajcie ten filmik na kanale Idź Pod Prąd. On rzeczywiście tak powiedział. Tak, ale coś tutaj chyba muszę wyjaśnić. Mianowicie nasz pseudoekspert przeczytał tylko i wyłącznie wstęp do wikipedialnego artykułu. Wstęp. Wstępy do wikipedialnych artykułów powinny być pisane w taki sposób, aby streszczały cały artykuł. Czyli wstępy są pisane na innych zasadach niż na przykład wstępy do artykułów naukowych. Zasada pisania artykułów wikipedialnych jest trochę inna niż zasady pisania artykułów naukowych. Wstęp wikipedialny powinien streszczać cały artykuł. I jeżeli artykuł jest dobrze napisany, jeżeli został dopięty na ostatni guzik, to we wstępie nie powinno być żadnych przypisów. Tak, żadnych przypisów, bo przypisy mają być, powinny być w zasadniczej treści artykułu. Wstęp jest natomiast streszczeniem artykułu i dlatego wstęp nie musi artykułu, yy, przepraszam, nie musi przypisów powielać. No to byłby błąd. Nie, nie uźródławia się dwa razy tej samej treści. Wstęp jest streszczeniem artykułu. Tak powinno być i tak na ogół jest w większości przypadków. W większości przypadków rzeczywiście tak jest. No i teraz nasz ekspert powiedział, że nie ma przypisu do skandalisty. Proszę zajrzeć, proszę przewinąć nieco w dół i zajrzeć, co jest napisane. Tam jest opisane, że doprowadził do e, skandalu dyplomatycznego z Chinami. I ta informacja posiada źródło i temu chyba nikt z I P Piaków nie zaprzeczy. Rzeczywiście miał, była taka sytuacja, że Chojecki doprowadził do skandalu dyplomatycznego z Chinami. Ta informacja została zamieszczona w wikipedialnym artykule. Ta informacja posiada źródło.
I ta informacja została oddana we wstępie krótkim słowem skandalista. Tym jednym, w tym jednym słowie zostało zawarte to, co w treści zasadniczej artykułu zostało opisane bardziej szczegółowo, a chodzi konkretnie o zatarg dyplomatyczny z Chinami. No, nie będę tego rozwijał, możecie to przeczytać w artykule, to ma źródła. Dalej zarzucił, że obraza uczuć religijnych jest, nie została uźródłowiona. Otóż, otóż w artykule zostało to opisane szerzej, bardziej szczegółowo i uźródłowione. Natomiast wstęp, napis, wstęp tylko streszcza. No i, i oczywiście, co już wyjaśniłem, we wstępie nie powinno być przypisu, bo przypis jest w treści zasadniczej. Tak więc no, człowiek nie zna podstawowych faktów o Wikipedii, a wypowiada się, jakoby był jakimś ekspertem, znawcą, znawcą tematu. Artykuły wikipedialne są pisane są w trochę inny sposób niż prace naukowe, jak powiedziałem. Wynika to z wielu przyczyn, z wielu powodów. Wstęp ma być streszczeniem i to jest dobre rozwiązanie, to jest słuszne, bo większość czytelników zaglądających do Wikipedii czyta tylko początek. I właśnie ze względu na tę większość, na te dziewięćdziesiąt procent czy nawet dziewięćdziesiąt pięć procent zaglądających, wstęp streszcza artykuł. Więc taki zaglądający po przeczytaniu początku posiada wszystkie te zasadnicze informacje, które, które prawdopodobnie, z którymi chciał prawdopodobnie się zapoznać, które prawdopodobnie chciał znać. Jeżeli ktoś się zainteresuje, jeżeli ktoś będzie chciał uszczegółowić swoją wiedzę, no to będzie czytał treść zasadniczą artykułu. Dalej, drugi powód. Od roku chyba dwa tysiące czternastego Google prowadzi indeksację i w prawym górnym rogu jest zacytowany, jest przytoczony wstęp z wikipedialnego artykułu. Mianowicie, jeżeli wpiszecie do jakieś hasło w Google'ach, jakiekolwiek hasło i istnieje na ten temat artykuł na Wikipedii, to Google natychmiast Zacytuję wam w prawym górnym rogu pierwszy akapit z Wikipedii. Więc, no, jak, więc jak najbardziej taki styl, jaki Wikipedia przyjęła, ma sens. To służy, to służy czytelnikom, to służy internautom, to służy wszystkim osobom, które korzystają z internetu. Więc to, co wypowiadają, to, co powiedział ten ekspert, pseudoekspert z I P P, no to to jest jakiś no, nieprawdopodobny przejaw dyletantyzmu. No. No poza tym chyba czytał, chyba przeczytał artykuł do końca i chyba zauważył, że te właśnie informacje są uźródłowione. Mówiłem, że blogi są niedopuszczane na Wikipedii jako źródło, ale na wszelki wypadek wyjaśnię to szerzej. Są sytuacje, kiedy blog jest dopuszczany. Mianowicie, gdy chodzi o datę urodzenia bohatera danego artykułu, imiona rodziców, to w takich sytuacjach blog jak najbardziej jest akceptowany. Tutaj, i to jest chyba zrozumiałe, tutaj chyba nikt nie może mieć jakichkolwiek zastrzeżeń, nie powinien mieć jakichkolwiek zastrzeżeń. W tych, w, w takich sytuacjach blog jak najbardziej może służyć za źródło, dopóki nie znajdzie się jakieś źródło bardziej fachowe, źródło niezależne, no to wtedy blog jest usuwany i daje się tamto źródło. Na Wikipedii preferowane są źródła naukowe. Źródła naukowe są na pierwszym miejscu. Jaki, na jakikolwiek byłby artykuł, cokolwiek by opisywał, źródła naukowe są traktowane na pierwszym miejscu. A jeżeli nie ma źródeł naukowych, to wówczas, to wówczas inne źródła. No i to zależy od tego, czy jak, jakimi źródłami e, dysponujemy w danej, w danej chwili. Więc Wikipedia przykłada wielką wagę do jakości źródeł, jakkolwiek nie zawsze jest to możliwe, no, z oczywistych, z oczywistych względów. I wśród źródeł naukowych też jest pewna hierarchia. Wyżej są traktowane czasopisma naukowe wysoko punktowane od czasopism nisko punktowanych albo w ogóle niepunktowanych. Wydawnictwa też są pewne traktowane wyżej, pewne, a pewne niżej. Na przykład wśród polskich wydawnictw naukowych to najwyżej jest traktowany P W N, co raczej nikogo nie powinno dziwić.
Dalej, w linkach zewnętrznych jest taka sekcja jak linki zewnętrzne. W linkach zewnętrznych jak najbardziej można wstawić bloga autorskiego. Jeżeli, jeżeli osoba opisywana przez wikipedialny artykuł prowadzi jakiś blog swój osobisty, no to ten blog powinien być, powinien zostać wstawiony w linkach zewnętrznych. Tak samo jeżeli dana osoba prowadzi kanał na YouTubie albo coś w tym stylu, to też może to być wstawione do linków zewnętrznych i moim zdaniem nawet, nawet powinno być wstawione do linków zewnętrznych. Jakkolwiek nie brak wikipedystów, którzy uważają, że należy je usuwać. No, to, to, to się zdarza, ale moim zdaniem w takich sytuacjach jak najbardziej a, takie linki należy wstawiać. No więc, więc tak wygląda sytuacja. Natomiast to, co wygaduje Michał Palimonka, to się rozmija z rzeczywistością w stopniu no, nieprawdopodobnym wręcz. Ja edytuję Wikipedię, ale unikam na ogół tematów bieżących. Prawie, prawie nie edytuję tematów bieżących. Koncentruję się na takich tematach, takich hasłach, które raczej już nie, nie zostaną ruszone, które, co do których istnieje duże prawdopodobieństwo, że nawet za pięćdziesiąt lat pozostaną w wersji prawie niezmienionej. Są oczywiście tematy, które są zmieniane co chwila odnośnie polityków, tych ważnych polityków, którzy odgrywają ważną rolę, odnośnie znanych postaci publicznych, to te artykuły są często zmieniane, bardzo często. I wielu wikipedystów omija te artykuły. Ja, ja te artykuły na ogół omijam z tego względu, ponieważ oszczędzam swój czas, oszczędzam swoją energię. Staram się edytować w tych artykułach, w których na ogół nie ma wojen edycyjnych, jakkolwiek artykuły, w których prowadzono wojny edycyjne, niejednokrotnie edytowałem. Czasami edytuję takie artykuły, owszem, ale na ogół unikam takich artykułów. Staram się oszczędzać swój czas, staram się oszczędzać swoją energię. Edytuję te hasła, które pozostaną w postaci prawie niezmienionej nawet i za, nawet i za pięćdziesiąt lat, a może nawet i dłużej.
A jeżeli chodzi o hasła bieżące, oczywiście można im dużo za, zarzucić. Na przykład hasło o Lechu Wałęsie, czy hasło o rozmaitych tajnych współpracownikach S B. No tutaj sprawa jest trudna, ale ja wychodzę z takiego założenia, że w przyszłości lat pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, a może nawet i szybciej, te hasła i tak zostaną doprowadzone do wikipedialnego pionu. Wszystko będzie jak należy. Po co mamy się śpieszyć? Czy, czy koniecznie już teraz wszystko musi być dopięte na ostatni guzik? Czy koniecznie już teraz musi być wszystko powiedziane o Lechu Wałęsie albo paru innych takich osobach? W tego typu sprawach nie musimy zaglądać do Wikipedii, bo umieszczanie tego typu informacji w tego typu hasłach to oznacza wdawanie się w ciąg-, niekończące się wojny edycyjne. Ed-, edycje mogą być usuwane przez innych, trzeba się wdawać w długie, długie dyskusje. Po co ta strata czasu? I tak przyszłe pokolenie wikipedystów wszystko to naprawią. Wtedy już będą solidne opracowania naukowe na temat tych polityków, na temat tych wydarzeń. Solidne opracowania naukowe to mogą powstać dopiero po pewnym, pewnym czasie, po upływie czasu naukowcy pospierają się z sobą, przebadają daną sprawę, dane zagadnienie ze wszystkich możliwych punktów widzenia. No i wtedy powstaje wersja bardziej wiarygodna. No i najważniejsza rzecz, o której większość słuchaczy I P P prawdopodobnie nie wie. Artykuł o Chojeckim utworzył użytkownik o niku K J S sześćdziesiąt trzy. Jest to wojujący ateista, który przyszedł na Wikipedię tylko po to, aby walczyć z chrześcijaństwem, z religią, z polską tradycją, z wyklętymi, z prawicą. Z tego typu, z tego typu sprawami ten człowiek walczył, tylko po to na Wikipedię przyszedł. I jedna z rzeczy, jakiej ten człowiek dokonał, to utworzenie artykułu o Chojeckim. I w zasadzie jest to jedyna wartościowa rzecz, jaką ten człowiek zrobił dla Wikipedii. I ta rzecz akurat została, bo niemal wszystkie pozostałe jego edycje zostały wycofane. Niemal wszystkie. Tak więc Chojecki jest traktowany przez ateistów, a w każdym razie przez pewną część ateistów, przez pewną część ateistów jako ich sojusznik strategiczny. Dlaczego? No ponieważ on wyjątkowo skutecznie ośmiesza chrześcijaństwo.